Pamiętacie jeszcze niedzielę wyborczą? Pamiętacie tę historię o autobusach dowożących setki wyborców z zaświadczeniami z komisji do komisji?
Mamy sygnał, że do obwodowej komisji we Włochach, czyli część Warszawy, przyjechała wycieczka stuosobowa. Skąd? Z Ochoty. Więc to tak wygląda jak jakieś przygotowania do większych akcji nierzetelności, żeby nie powiedzieć fałszowania wyborów.
Wtedy to Platforma miała fałszować wybory, a zwolennicy PiS, a nawet politycy grzali w internecie temat, jakby zaraz miał się kończyć świat. Zdradzę wam ciekawostkę, że wtedy szykowano nawet konferencję w tej sprawie, ale ostatecznie udało się ten kompromitujący pomysł ukrócić. Dlaczego kompromitujący? Bo tak jak w przypadku rzekomych fałszerstw w komisjach, tak samo w sprawie tych wycieczek z zaświadczeniami nie miało to pokrycia w rzeczywistości. No zastanówcie się chwilę. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Każdy ma w ręku smartfon, którym może robić zdjęcia i nagrywać filmy. I nikomu nie udało się nagrać tych wycieczek? Nie widzieliśmy żadnych zdjęć ani żadnych filmów? Tylko jakieś wpisy w internecie skąd niewiadomego pochodzenia? Takie fałszerstwa w komisjach i nikt z członków ich nie zauważył? Przecież tam siedzi od siedmiu do nawet trzynastu osób i nikt nic nie zauważył, nie nagrał, nie ma żadnego dowodu? No nie ma, bo nic takiego się nie działo.